Witajcie na kanale Wciąż Czytam. Ja mam na imię Kasia, a dzisiaj chciałabym Was zaprosić do krótkiej pogadanki na temat tej książki. Jeśli ktoś nie czytał, śmiało może tutaj zostać, bo to będzie recenzja bezspoilerowa. Jeśli jesteście ciekawi, co myślę na temat tej książki, serdecznie zapraszam do oglądania. Intro. Dzisiaj jestem troszeczkę niżej, bo siedzę na niższym krześle i ogólnie miałam nie nagrywać dzisiaj tego filmiku, bo jestem po pracy, wysprzątałam całe mieszkanie, dopijam kawkę i miałam sobie poczytać i, i zrobić paznokcie. Ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Więc jeżeli tutaj jesteście ze mną e, lub śledzicie mnie na Instagramie, wiecie, że zaczęłam czytać Czwarte Skrzydło. Ja bardzo czekałam na tą książkę ze względu na to, że jest pięknie wydana. Jest, ona się mieni na złoto. Tutaj są smoki, jest, brzegi są czarne. No, cudo. Jest cudowna i, i zapłaciłam za nią czterdzieści parę złotych, a cena okładkowa to siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, więc jest piękna, ale w normalnej cenie jest również droga. Ech. No i teraz główne pytanie, jak mi się ta książka podobała? Początek mnie bardzo, bardzo wciągnął. Mamy tutaj dziewczynę o imieniu Violet i losy są, no, mama dla niej. Ponownie bardzo dużo motywów właśnie z układaniem życia przez mamę, którego, jakiegoś bohatera pojawia się w książkach, które czytam, więc i, i tutaj to było. Ona, gdy była mała, Violet, nasza główna bohaterka, chciała zostać skrybą. I tak jak jej tata, towarzyszyła, towarzyszyła swojemu ojcu w ala bibliotekach właśnie w Cytadeli, tam gdzie żyją studenci, i chciała zostać właśnie tym skrybą w przyszłości. A jej mama wybrała dla niej drogę jeźdźca. Jeź, jeź, <laughs> jeźdźczyni, jeź, och, nie wypowiem tego. Kobiety, która ma swojego smoka. Jednak to jest bardzo, bardzo skomplikowane i, i mamy tutaj motyw, że nasza główna bohaterka jest po prostu bardzo krucha, bardzo niewinna. Ona nie ma szkoleń w ogóle dostosowanych do tego, żeby zostać tym jeźdźcem. Ona jakoś miała treningi może miesiąc w porównaniu do tych wszystkich studentów, którzy uczą się do takich testów w tej szkole od sam, od, praktycznie od kiedy się urodzili są przygotowywani na to, żeby po prostu przeżyć. A tutaj nasza główna bohaterka, mimo tego, że nic nie potrafi, jej się wszystko udaje. I, i to było dla mnie takie Okej. No dobrze, no mamy tutaj nie to, że silną główną bohaterkę, ale no, mówię, ten łut szczęścia jest dla niej bardzo łaskawy. I to mnie tak troszeczkę zbiło z rytmu, bo ja się nastawiłam na taką fantastykę, tak jak mówi, tak jak mówi tutaj nam autorka Krwi i Popiołu, że takiego fantazji jeszcze nie czytaliście. I ja tutaj właśnie mam z tym problem, bo te motywy, które są tutaj opisane w tej książce, cała historia, no i ja to już czytałam. Wiecie, że ja kocham smoki i staram się być na bieżąco z każdymi pozycjami, które mają te stworzenia. I właśnie to mnie tak może poirytowało, rozczarowało. To jest dobre słowo. Motyw Enemies to Lovers też był taki bardzo, bardzo przewidywalny, bo jest tutaj chłopak, w sumie dwóch chłopaków, którzy są zainteresowani naszą główną bohaterką Violet. No i możecie się domyślać, myślę, że to nie jest spoiler, bo na blurbie, blurbie jest napisane, że tutaj jak on miał na imię, mi się kojarzy z Xanderem z Buffy. <laughs> Ale już Wam mówię, jak on miał na imię. Zayden. Xaden. Ja czytałam jako Zayden. <laughs> Jest najpotężniejszy i najbardziej bezwzględnym dowódcą skrzydła. On jest takim bad boyem, wiecie. O, przepraszam, mi się tutaj złoto odbija. E, Wam się odbija. <laughs> No i no ich relacja, jak dla mnie, nie miała prawa się tak rozwinąć, jak się tutaj rozwinęła. Ze względu na to, że ja nie poczułam tej chemii między nimi i to też mnie zawiodło. Natomiast jeżeli chodzi o smoki, yy, tak, ten świat jest tutaj brutalny i yy, powiedziałabym, że ta książka jest dla starszej młodzieży ze względu na yy, śmiertelność odnoszącą się właśnie przez te, yy, przez te walki, przez, yy, może nie walki, ale przez yy, zadania, która, które daje szkoła, Cytadela. Wiecie, przetrwają tutaj najsilniejsi, ale to ma sens, bo w trakcie wojny no, muszą przetrwać po prostu i słabe jednostki odpadają i codziennie tu, w tej książce po prostu studenci, gdy rano wychodzą ze swoich pokoi, yy, idą od razu zobaczyć listę osób, które, których już po prostu nie zobaczą, bo no, nie przetrwały któregoś z zadań i, i no to było smutne. To było bardzo smutne, mm, aczkolwiek tutaj były tylko wymienione praktycznie ich imiona i nazwiska i to mi się nie dało, nie dało wczuć troszeczkę w ten klimat. Natomiast pamiętam scenę, jak mm, przyjaciółka naszej głównej bohaterki miała Zły czas. <laughs> Coś tam się stało, no złe rzeczy się tam działy i no bardzo się wczułam w emocje tej dziewczyny i Violet, bo Violet chciała ją uratować, ale już nic nie można z tym było zrobić i, i tutaj był też wkręcony w to smok, bo jeźdźcy są bardzo związani ze swoimi smokami tutaj i, i to było fajne. Bardzo się z tego cieszę, że było to tutaj zawarte i, i nie, nie opuszczone albo tylko nie napisane na blerbie z tyłu. No ale tak całościowo, żeby nie przedłużać tego filmiku, chciałabym powiedzieć, że czekam na kolejną część tej książki. Ostatnio pojawiła mi się w ogóle przez przypadek zupełny okładka, którą Wam tutaj wklejam, drugiego tomu, który jest równie śliczny jak pierwszy, więc na pewno sobie kupię drugi tom, bo będą ślicznie się razem prezentować. I jestem troszeczkę rozczarowana, bo, ale to chyba dlatego, że był ten tytuł bardzo popularny na Bookstagramie, w sumie jest, jest nadal i wiecie, troszkę mnie ręka już boli. I wiecie, ja się bardzo nakręciłam na tę historię i nie żałuję, że przeczytałam Czwarte Skrzydło, a puh, czytałam bardzo długo, z trzy tygodnie bodajże. Dużo czasu poświęciłam tej lekturze, ale właśnie no początek, początek, ja się bardzo wkręciłam w poznawanie Violet, e, o co w tym chodzi i, i bardzo chciałam, i bardzo się denerwowałam, czy ona zostanie jeźdźcem, czy, czy przeżyje. No a potem dopiero się wczułam w bodajże dwudzie-, tak, w dwudziesty ósmy rozdział w momencie, gdy byłam w autobusie i były sceny, y, pikantne sceny y, między naszymi bohaterami, ale potem się rozczarowałam, bo jakoś to, to taka, taka pętla się tutaj zrobiła i do trzydziestego szóstego rozdziału już taka byłam, taka byłam, no czekałam, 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 aż tutaj się coś zrobi nam więcej. trzydziesty szósty, siódmy, trzydziesty siódmy rozdział, trzydzieści siedem rozdziałów, tak? Tak. trzydzieści siedem rozdziałów ma ta książka. A właśnie, jak jeżeli mówię już o ostatnim rozdziale, no to końcówka. Końcówka dla mnie była bardzo przewidywalna i tylko w głowie sobie tak myślałam, że tylko autorka tego tak nie poprowadziła, bo no chyba się popłaczę. No i mogłam płakać, bo Tak. Może wiecie, ja jestem już przesiąknięta takim fantasy, bo to jest moje, mój ulubiony gatunek fantasy, czyli mrok, wyzwania, ciężka praca, smoki. Plus główna bohaterka, bo ja akurat książki lubię fantasy z główną bohaterką, do której mogę poczuć sentyment i się wczuć w jej rolę, wejść w jej skórę i czuć te wszystkie emocje. A Violet tutaj nie to, że mnie irytowała, ale troszeczkę była dla mnie taką super bohaterką, która ma moce, no bo ma moce, ale wiecie, jakby to była postać z Marvela. Totalnie, tak mi się kojarzy ten jej vibe. I mogłam się zżyć z tą postacią. No, tak, je, no to będę to powtarzała. Jestem rozczarowana. Będę czekała na kolejny tom, ale zawiodłam się. Zawiodłam się. No i znowu wrócę do wątku. Dużo obiecywali, dużo było pozytywnych opinii na temat tej książki i dlatego ja tak wyczekiwałam i od razu się na nią rzuciłam, gdy do mnie przyszła, mimo tego, że ubita. Ale jest piękna, piękne wydanie. I no w sumie tyle chciałabym Wam powiedzieć na temat tej książki. Oczywiście to jest moja opinia i nikomu jej nie narzucam. W Instagramie od razu, gdy zobaczyliście moją relację, że skończyłam Czwarte Skrzydło, od razu chcieliście poznać moją opinię, pisząc do mnie prywatne wiadomości i, i tak szczerze to bałam się Wam napisać, że podobało mi się, ale to nie jest miłość. I, i to właśnie to jest mój główny problem z tą książką, bo myślałam, że ja się w niej zakocham, że będę czekała na kolejny tom niecierpliwością, a będę czekała i jak wyjdzie, to po prostu go kupię i z nadzieją zacznę czytać, że autorka mnie zaskoczy i pierwszy tom uznam za wstępniak do tej, do tego świata, a drugi tom pokocham całym sercem. Jeśli ktoś czytał z Was już tą książkę, napiszcie w komentarzach, czy Wam się podobała, czy nie pod, pod tym filmem. Chciałabym podać wyniki rozdania. Tutaj jest osoba z najfajniejszym według mnie komentarzem. Każdemu z Was serdecznie dziękuję za udział. Teraz się z Wami żegnam i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!